Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem Wam przeczytać dzieła pewnego twórcy internetowego, który już działa na rynku inwestycyjnym od wielu lat, kilku, kilkunastu co najmniej. Mowa o Krzysztofie Kolanym, to jest główny analityk portalu bankier kropka p l. Wybrałem dla Was dwa artykuły, jeden z dwa tysiące dwunastego roku, drugi z dwa tysiące czternastego roku. Dotyczą oczywiście złota, dlatego że, że Krzysztof Kolany dość dużo mówił zawsze o złocie, jakieś prognozy. Generalnie zawsze był byczo nastawiony do złota. I patrząc na to, co dzieje się w tej chwili po tych kilku szczytach i, i po tym, co, co mówią wszyscy, jakaś sytuacja zaczyna mi przypominać to, co działo się już jakiś czas temu, czyli właśnie w dwa tysiące jedenastym roku i w dwa tysiące dwunastym, czy dwa tysiące trzynastym, tak, dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym, bo tego dotyczą te, te artykuły. No i teraz tak, korekta po ekstazie, czyli co czeka złoto w dwa tysiące dwunastym roku. Autor Krzysztof Kolany, to zostało opublikowane o godzinie jedenastej trzydzieści dnia drugiego stycznia dwa tysiące dwunastego roku, więc sprawa mówi o roku dwa tysiące jedenastym. No i tak, już w tytule, czy, znaczy pod, pod tytule czytamy, że po ekscytującym roku dwa tysiące jedenastym rynkowi metali szlachetnych należy się oddech i być może nawet głębsza korekta. Nie zmienia to jednak długoterminowych prognoz i według mojej rachuby rok dwa tysiące dwunasty zakończymy ze złotem kosztującym ponad dwa tysiące dolarów. Dalej jakieś wyjaśnienia, których nie będę tu cytował. Jeżeli chcecie, możecie sobie zobaczyć to w archiwum bankier kropka p l, bo tam można to, stamtąd pobrałem te materiały. Tutaj jest wykres, wykres, który widzimy. Złoto zakończyło rok, ponieważ to jest wykres z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, więc złoto zakończyło mniej więcej na poziomie tysiąca sześciuset dolarów. No i tutaj yy, zaznaczyłem sobie fragment jedenaście lat hossy i pęczniejąca bańka. Bańka w cudzysłowie. Po jedenastu latach hossy i śrubowania nominalnych rekordów rynek złota coraz częściej postrzegany jest jako bańka spekulacyjna. Wielu analityków głosi, że szczyt cen albo mamy już za sobą, albo zobaczymy go w pierwszej połowie dwa tysiące dwunastego roku. Dla nastawionego kontrariańsko i znającego temat inwestora trudno o lepszy sygnał kupna.
No i dalej mamy wyjaśnienia, dlaczego to jest taki dobry sygnał kupna. Tutaj mamy podtytuł Betonowe fundamenty szklanych wież. No i cóż, no jak to się skończyło? dwa tysiące czternasty rok, prognoza na dwa tysiące czternasty rok, czyli po dwa tysiące trzynastym, artykuł o tytule Co się stanie ze złotem w dwa tysiące czternastym roku. Autor, jak mówiłem, Krzysztof Kolany. Publikacja o godzinie szóstej rano, piętnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Miniony rok był dla złota po prostu fatalny. Żółty metal został boleśnie poturbowany. Po kwietniowym krachu przyszło czerwcowe załamanie oraz grudniowe uderzenie o dno. Czy w dwa tysiące czternastym roku należy się spodziewać dalszych spadków cen złota? No i tutaj taki fragment dość nawiązujący do tego, o czym mówiłem wcześniej. Do tego, że złoto nie, nie jest związane z inflacją, nie, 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 nie chroni przed inflacją, ani nie, znaczy inaczej nie jest liniowo związane z inflacją. Tutaj jest podtytuł, choć w dwa tysiące trzynastym roku Fed dodrukował przeszło bilion dolarów, to cena złota mocno spadła. Dlaczego tak się stało? Powodów było kilka. Po pierwsze, potężna podaż pieniądza wciąż nie przebiła się do realnej gospodarki. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, w tym momencie, pomimo tego, co, co mówią tam niektórzy influencerzy, no, nie będę wymieniał, ale, ale powiedzcie, może możecie sobie znaleźć na polskim, na polskim YouTubie, kto, kto twierdzi, że złoto chroni przed inflacją. W tym momencie, jeżeli posłuchamy sobie albo takich bardziej ogarniętych ekonomistów polskich, albo po prostu ekonomistów amerykańskich na, na amerykańskich blogach ekonomicznych czy wideoblogach. Tylko ważne jest, żeby nie słuchać ludzi, którzy naganają na złoto i srebro, bo jeżeli będziecie słuchać Petera Schiffa, no to sorry, znajdziecie tam różne brednie pod, uzasadniające to, że złoto należy kupić bezwzględnie. Ale jeżeli po prostu posłuchacie ekonomistów, to oni powiedzą wam wyraźnie, że na początku po uwolnieniu ceny złota, ponieważ cena złota przez wieki była ceną urzędową, była ceną, która nie miała żadnego związku z, z czymkolwiek, z jakimikolwiek fundamentami. Po uwolnieniu ceny złota na rynkową, złoto bardzo mocno poszło do góry, ale w tym czasie również bardzo mocno szła do góry inflacja, więc cena złota rosła. Potem, kiedy inflacja zaczęła spadać, cena złota zaczęła spadać, a potem inflacja, kiedy była już niska, złoto cały czas utrzymywało się mniej więcej na jednym poziomie. Nie, nie, te, te wzrosty cen nie były dość, dość gwałtowne. I w związku z tym ekonomiści nabrali przekonania, że złoto podąża za inflacją.
I właśnie w tym momencie, czyli to jest rok dwa tysiące trzynasty, tak, to był moment, w którym ekonomiści zaczęli się drapać po głowach. Co to się dzieje, że to chyba jednak tak nie jest. W tym momencie mówi się otwartym tekstem, że złoto nie podąża za inflacją. Zresztą widzimy to teraz. Inflacja była niska, znaczy jest niska, odczyty, kolejne odczyty inflacyjne są coraz niskie. Nawet podobno w Wielkiej Brytanii ma być deflacja. Ostatnio jakieś takie informacje gdzieś, gdzieś usłyszałem. A ceny złota o, o, no, przebiły historyczne maksimum. No więc wskazuje to, to, to wyraźnie na to, że to jednak ekonomiści mają rację, a nie naganiacze na złoto, no ale, no ale, no ale cóż, no wiadomo, każdy ma tam swoje, swoje lody do ukręcenia. I teraz kolejny momencik, kolejny podtytuł. Tutaj jest tłumaczone, a dlaczego tak się stało, dlaczego to złoto tak strasznie spadło. Przy czym ono wtedy strasznie jeszcze nie spadło, bo ono osiągnęło na koniec roku cenę trochę powyżej tysiąca dwustu dolarów, czyli ono jeszcze spadło powyżej no, minimalnej ceny, to jeszcze powyżej dwieście dolarów jeszcze, jeszcze spadło do ceny minimalnej w, w kolejnym roku. Ale tu jest tak tłumaczone, to jest tak: słabe ręce, w cudzysłowie, w postaci posiadaczy jednostek E T F i spekulantów na rynku terminowym zostały przetrącone i oddały złoto długoterminowym inwestorom z Azji preferującym fizyczny metal. Sytuacja na wykresach prezentuje się wręcz fatalnie. W grudniu kurs złota z trudem obronił czerwcowe dno, czyli poziom tysiąc sto osiemdziesiąt dolarów za uncję. Dla kontrarnego inwestora trudno o silniejsze sygnały kupna. Tyle, że dość podobna sytuacja wyglądała rok temu, gdy tak broniony, tak długo broniony poziom tysiąc pięćset dwadzieścia dolarów za uncję został później przełamany. No, historię znacie, wiecie, że ten najgorszy spadek, ten spadek, podczas którego masa firm zbankrutowała, był dopiero później. Z tego co pamiętam, to cena złota w złotówkach mniej więcej spadła z pięć tysięcy siedemset złotych za uncję do mniej więcej trzy tysiące czterysta. To był, to był chyba maksymalny dołek. No i właśnie, firmy poupadały, ludzie, którzy wierzyli w złoto, stracili nadzieję. No i dopiero ta utrata nadziei pozwoliła na to, żeby od dwa tysiące piętnastego, może szesnastego roku zbudować jakieś, jakiś grunt pod nową hossę, która, która trwa do teraz. Jak widzieliście z poprzedniego materiału, hossa trwała jedenaście lat. Jeżeli Ekonomia działa w cyklach, no to jesteśmy pod koniec tej hossy. Mówiłem zresztą o tym już kiedyś, że to tak wynika z wykresów, że mniej więcej czerwiec tego roku będzie, będzie końcem. Oczywiście mówiłem to w sposób żartobliwy, uważam, że to jest, że te wykresy, no to, czy analiza tych wykresów jest w ogóle bezsensowna, to można tylko zrobić w formie kabaretowej. No ale wiadomo, no niektórzy na tym się opierają, no i wtedy to zaczyna być taką samospełniającą się przepowiednią. Znaczy wszyscy myślą, że to ma jakiś sens, więc wyczytują z tego jakieś rzeczy, które są bez sensu, ale wierzą, że one mają sens, więc podążają w tym samym kierunku, więc ta samospełniająca się przepowiednia się spełnia. To tyle. No, tyle. Sytuacja, jak widzicie, jest, jest zmienna. Złoto zanotowało w ciągu od wczorajszego wieczoru do, do, do teraz, do momentu, w którym to nagrywam, jest okolica południa, zanotowało około osiemdziesięciodolarowy spadek, dość poważny. Srebro spadło od szczytu o ponad dwa dolary. Także no, nie jest wesoło. Miejmy nadzieję, że to tylko chwilowa korekta. Jeżeli, jeżeli tak, no to złoto się wybije. Ale pamiętajcie, jak to się skończyło tych kilkanaście lat temu i też ustawiajcie swoje inwestycje tak, żeby zabezpieczać się również na taką okoliczność.